Dobra. Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. I dzisiaj postanowiłem porozmawiać sobie na temat, który mnie tam po drodze męczy, tak jakoś tam zastanawia, wiecie co. Jakoś tak sobie go analizuję i chciałbym nagrać odcinek, ale niestety nigdy nie miałem czasu tego zrobić. A wiecie, też to jest wersja pogadankowa, także akurat WoW się idealnie do tego nadaje, więc jeśli po prostu coś robisz, a chcesz sobie osłuchać, interesuje cię temat, to zostań na dłużej i przesłuchaj. Nie mam pod tego żadnego skryptu, żadnego planu, więcej, mniej więcej w głowie oczywiście mam, nie? Ale tak poza tym to nie, więc moja wypowiedź może być troszeczkę spontaniczna, mogą być troszeczkę lagi, może to być niezgrane, wiecie, bo to nie będzie montowane jakoś tam, także to nie będzie jakoś tam ultra zgrane, ale będzie. I pogadam ten temat, przemyślę sobie go jakoś tam, wiecie, możemy sobie po prostu... I to też specjalnie dlatego nie robię tego na live'ie, bo, bo na live'ie by to tak nie wyszło. Specjalnie dla was odcinek. Taki, o, wiecie, tak, no mówię, specjalnie po prostu dla was. A więc tak, chciałbym poruszyć temat, jak zmienić swoje życie, nie? I ogólnie miałem w głowie kiedyś pięć powodów, czy pięć pomysłów, jak to zrobić. I tego się właśnie trzymam, tego dalej się zatrzymałem. Zatrzymałem się na tym etapie po prostu, nie? No i tak sobie myślę o tym, chciałbym coś napisać więcej na ten temat, także jak wam się temat spodoba, dajcie mi znać w komentarzu, a pojawi się darmowa książka, czy tam książka, czy raczej po prostu wydłużenie moich myśli, tak? Bo tutaj mnie trzyma czas antenowy piętnaście minut, a nie chcę robić odcinka, naprawdę nie chcę robić odcinka dłuższego niż tam, nie wiem, pół godziny, coś takiego, bo to nie o to chodzi. Chętnie, jakby ktoś chciał przeczytać, to proszę dajcie znać i ja wam to zrobię. A więc tak. Oczywiście też nie jestem psychologiem, nie jestem specjalistą, nie jestem nikim, kto mógłby wam udzielać takich rad. Moje sposoby działały tylko na mnie. Chcę to podkreślić po to, abyście wiedzieli, że po prostu słuchacie gościa takiego jak wy pewnie i on coś tam w swoim życiu pozmieniał, coś tam porobił i dlatego postanowił się z tym podzielić. I mam nadzieję, że wiele osób też tak ma. Także jeszcze raz, jak zmienić swoje życie? Pierwszym, pierwszym tak jakby u mnie powodem, dobra, to się zaczęło też trochę od dawna, nie? To nie jest tak, że e, to przyszło, z cza- przyszło nagle, to przyszło po prostu wszystko z czasem, nie? No ale dobra, zacznijmy od samego początku. Chciałbym tutaj wspomnieć o tym, że yy, pierwsze co zrobiłem, to znalazłem sobie pasję, hobby, tak? To było coś, od czego się zaczęło wszystko, te wszystkie zmiany, nie? W moim przypadku jest to pisanie. Pisanie bardzo mnie uspokaja, bardzo je lubię na różne tematy, opowiadania, jakieś tam książki chętnie bym pisał. Oczywiście nie wszystko mam czas. Artykuły w internecie możecie mi znaleźć, naprawdę masę rzeczy napisałem już przez te dwa lata. Książkę też mam, którą jakbyście byli zainteresowani, mogę wam podesłać. Nie, ona nie, o to jest mój, mój taki początek, początek. Nie jest, no nie wyszło tak, jak to chciałem, nie? Na pewno to nie wyszło tak, jak chciałem, ale jestem z tego dumny, nie? W jakiś sposób tam na pewno jestem dumny, no. Także To jest ten pierwszy powód, nie? Czyli znajdź po prostu swoją pasję, znajdź coś, co lubisz. O matko jedyna. O matko jedyna. Teraz tak sobie chyba zginę. Ale dobra, mam nadzieję, że damy radę to przeżyć jakoś. Pijem potkę. Dobra, i puścimy tak. Dobra. No i ten. No i po znalezieniu pasji, uwierzcie mi, że wszystko wygląda inaczej. Zapełniacie sobie czas, macie go przede wszystkim, nie? Znaczy macie. No macie ten czas, o kurde. To już po mnie? Może nie? Może nie? O jednak, o ja cię. Dobra, ale lipa. Odwaliłem lipę. E, ale to bliziutko jest całe szczęście. No dobra, wracając. E, troszkę też mikrofon inaczej ustawię. No, macie coś, co lubicie robić, tak? Spędzacie nad tym masę czasu. Znaczy, spędzacie nad tym masę czasu. No dobra, przestawię troszeczkę tak. Czyli po prostu angażujecie się w to, czujecie, że jesteście w tym dobrzy, nie? Bo że macie myśli, którym chcielibyście zarabiać. Ale oczywiście nie nastawiajcie się na to, że to będzie tak kolorowo od razu, bo nie będzie, nigdy nie było. Nie wierzę w to, że jest w stanie, wiecie, jest się w stanie zrobić coś tak obstryk i że wam to się uda i jakiś sukces, nie? Przede wszystkim z początku róbcie to dla siebie. Przede wszystkim starajcie się o to, żeby wam to sprawiało fun i przede wszystkim najważniejsze, kształćcie się w tym. Róbcie, jak to powiedzieć, yy, starajcie się rozwijać, tak? Czyli nie stójcie w miejscu, słuchajcie lepszych, mądrzejszych. Po prostu się uczcie tego, a w przyszłości sami będziecie mogli uczyć, sami dojdziecie do poziomu, w którym będziecie rozumieli tyle rzeczy, że naprawdę będziecie wam ciężko znaleźć coś nowego. Śledźcie branżę, o ile się tak da oczywiście. No i po prostu starajcie się realizować, nie? To jest taki pierwszy, w dużym skrócie, to co chciałem powiedzieć. Czekajcie, teraz muszę zgarnąć tego gościa. No, to jest coś pierwszego, nie? Kolejną rzeczą, którą można zmienić w swoim życiu, to jest ograniczenie social mediów. To jest rzecz, którą zastosowałem niedawno i tutaj mój kolega się ze mnie śmiał jeden ze studiów, że po co ja włączyłem blokadę na piętnaście minut, czy tam dziesięć minut, jak co chwilę na przykład sobie to przedłużam, nie? Czy, włącz, czy włączam sobie tą, czy zmieniam sobie, że dobra, jeszcze piętnaście minut, tak jak drzemka, to fajnie porównał drugi kolega, tak jak drzemka w tym, w, no podczas rano, podczas pobudki, nie? I powiem szczerze, że nie potrafiłem powiedzieć, znaczy potrafiłem powiedzieć, ale ja to też rozumiem jego postawienie. No po co ty to robisz? Ano po to, żeby, żeby czuć to, że piętna-, mam piętnaście minut, tak? Nie mam ani minuty dłużej, ani, wiecie, ani ten. Mogę sobie to wydłużyć, oczywiście, no to jest sprzeczne trochę z całą tą zasadą, ale czuję tą, nie że presję, ale żeby coś nagle odetnie, nie? Czyli, że dobra, minęło już te piętnaście minut, chłopie, dobra, starczy, nie? Po prostu. Czy tam, no według mnie ma to jakiś sens, nie? I co, co się wtedy stało ze mną, jak, jak odpuściłem sobie social media, nie? Powiem szczerze, że pierwsze co, to nie trafia do mnie tyle wiadomości, ile wcześniej było. Mój mózg jest troszeczkę wolniejszy, nie jest wypełniony y, negatywnymi rzeczami, bo negatywne przede wszystkim się czyta, jakimiś tam głupotami, wyzwiskami ludzi na ludzi, bo ja tego nie lubię na przykład.
No, nie, nie potrafię, nie lubię też, e, jak to powiedzieć, takiego polskiego, wiecie, że każdy przeciwko każdemu, nie? Że wszyscy sobie tutaj kopią dołki tak naprawdę, nie? No i to jest przerażające, że w tej naszej kochanej Polsce, no ludzie niestety, ale potrafią się tylko wyzywać i to nie jest nic przyjemnego. Dobra. No i to, to potem tak wygląda, że no wiecie, wy się nabuzujecie, jeszcze nie daj Boże odpisujecie. No i nie ma to w ogóle sensu, nie? Potem powstają nerwy, jakieś tam sprzeczne, no wiecie, my jesteśmy wszyscy ludźmi, każdy ma prawo do swojego zdania i tyle, nie? No i niech tak po prostu zostanie. Dlatego social medium powiedziałem stop i jest mi z tym po prostu lepiej. Dlatego zachęcam was też do tego, abyście go je zostawili. To tak pokrótce, nie? Mówię, ja mam, ja mam już siedem minut minęło, także powiem szczerze, że to jest moment, jak ja wam opowiem, tyle jestem w stanie. Kolejną rzeczą, co mnie bardzo jakby tak, e, wiecie, a jeszcze a propos tamtego, tak jak mówiłem, to nie będzie ułożone. E, troszeczkę też od radia się odciąłem i słucham sobie audiobooków. To jest też fajny temat, że takie, mam takie motywujące, motywujące, takie różne przemyślenia. Bardzo mi to pomaga i lubię to. I tam, wiecie, nie wychodzi ich drogo, a, a jest subskrypcja. No i sobie po prostu lecicie z tematami. Nie, bardzo fajne, naprawdę, bardzo fajne. No. A więc tak, co jeszcze, co jeszcze się wydarzyło w tym życiu, że postanowiłem to wszystko zmienić? Przede wszystkim mogę powiedzieć, że troszeczkę człowiek stopniowo zmieniał nastawienie, tak? Czyli tak jak wspominałem, mniej lub bar-, trochę mniej, ale chciałem do tego jeszcze tak jakby bardziej, nie? Że to jest tak, że w Polsce każdy lubi, i to też widziałem jedną wypowiedź na internecie, która mi tak utkwiła w pamięci, że Polacy lubią być na Polaków nastawiani. Nauczyciele na górników, górnicy na rolników, rolnicy na przedsiębiorców, przedsiębiorcy na kogoś tam jeszcze, ktoś tam jeszcze na kogoś tam jeszcze i tak każdy jest podzielony, tak? Ten kraj jest wiecznie podzielony, ten kraj wiecznie, wiecznie jakoś tak, no brakuje mi takiego, no nie mówię tutaj o po prostu buntach, nie? Ale przez to właśnie, że ludzie w social mediach się wyzywają, najczęściej właśnie, no, pod takimi postami, że wiecie, że Android, Apple, konsola, P C, nie wiem, PlayStation, Xbox, no nawet mojego, mojej branży technologicznego punktu widzenia, nie? E, nie wiem, Steam, G O G, G O G, Steam, Epic, e, to, to masa jest zawsze takich, wiecie, rzeczy, że no napędza nas, nie napędza. A my to nie wiem, czy my to lubimy, czy nie. Ja właśnie dlatego odciąłem się od social mediów, zrezygnowałem z nich, żeby właśnie od tego też się odciąć. No i się udało. Co to jeszcze fajną rzeczą jest to, jak człowiek potrafi swoje nerwy opanować, swoje myśli, nie? To znaczy, Jasne, rozumiem, że jest ciężko. Mi też jest ciężko, mi też nie zawsze się udaje, nie? Ale, ale jak zauważycie, że stopniowo zmienicie nastawienie, stopniowo będziecie się zmieniać, stopniowo jakoś tak będziecie... O, wreszcie mi to pada, dobra. Stopniowo, po prostu wszystko stopniowo, nie? Sobie ogarniecie i będziecie, i zobaczycie, że wam się to po prostu opłaci, nie? Inaczej będziecie czuli, inaczej będziecie żyli. Muszę potkę sobie w razie czego. O, tutaj dać. Aha, no nie mogę. Kombat, fajnie, że się zaraz odrodzi. Gościu mnie zniszczy, bo mam siedemdziesiąt jeden H P tylko. Ech, aha, to mi prawie... O, dobra, zjemy coś. I to jest przede wszystkim ten główny czynnik, nie? Żeby żyć w zgodzie, tak? Żyć w zgodzie po prostu i tyle, nie? I teraz już zapomniałem, bo miałem ich trochę więcej tych pomysłów na siebie, ale, ale, ale no. Jak zawsze. Jak zawsze to wszystko odpada. Zawsze jak chce się coś zacząć mówić, to wiecie. Dlatego lepiej sobie rozpisywać. No ale trudno. Także po prostu zmiana życia jest trudna. No oczywiście, że jest. Nie? Nikt nie mówi, że będzie lekko. Niestety. Tam zginąłem, to tam nie chcę iść. Ale da się, da się. Jest też wtedy inaczej. Nie? Aha, dobra, kolejna sprawa, kolejna sprawa. Bądźcie sobą po prostu. Nie? Ja wam mówię, że czasami naprawdę ciężko się samemu zaakceptować. Macie tam pewnie swoje, niektórzy nie, niektórzy tak. Yy, jakieś tam swoje, nie wiem, dziwne rzeczy, w sensie, no jakieś, nie chcę określić słowa tego, co mam na języku, ale no po prostu każdy z nas jest inny na swój sposób, nie? Coś tam inny cieszy, smuci, ma inny humor, no jest po prostu inny, nie? I to jest to, abyście po prostu starali się być sobą, nie? Jeśli nie lubicie czegoś, to tego nie róbcie. Jeśli lubicie, to to róbcie. Na siłę uwierzcie mi, że nie ma co. Szukajcie ludzi, którzy są podobni, a na pewno są, bo to jest nieuniknione, nie? Żeby wszyscy byli tacy sami. Także to jest możliwe do znalezienia, nie? Dobra, teraz rózgi trochę nawalę. Dobra, pięknie. O, na potkę, wow, na manę. Oj, na życie, o kurde. Się już powoli kończy, dlatego tak oszczędnie. Mam jedną sztukę. O, masakra jakaś, ja chcę. Chcę skończyć tutaj. O Boże święty. No. Tylko najważniejsze to właśnie bycie po prostu sobą. No i też oczywiście są odstępstwa od reguły. Nie powiem, że nie, bo mój kolega to ogląda i mi zaraz napisze pewnie na priv, że co ty gadasz, Michał. I tak, no rozważam, rozważam cały czas.
Ale, ale jeszcze trochę potrzebuję czasu, żeby jakoś tam się przełamać do tego. Ale to tak tylko do niego odpowiadam, jakby oglądał oczywiście. A tak poza innymi przypadkami, no mówię, bądźcie po prostu sobą, bądźcie szczęśliwi z tego powodu. Nie, nie dajcie sobą manipulować, nie dajcie sobie wejść na głowę, miejcie te swoje zdanie. Mi się wydaje, że to się opłaca, nie, nie musi się opłacać, po prostu no, czasem warto pokazać siebie, nie? A nie tak, nie iść za tłumem, o tak jak też mówią biznesowe książki, czy te mądre książki, to choć też, wiecie, mądry nie oznacza, że tak musi być, nie? Ale żeby nie iść za tłumem, bo wszyscy, co idą za tłumem, kończą tak jak tłum, a ci, co idą pod prąd, to tak zazwyczaj im się to inaczej udaje, nie? Ale to też to nie ma reguły tak naprawdę, nie? To jest wszystko zależne od wielu innych czynników tak naprawdę, także... Dobra, pięknie. Może teraz... O, poleciało, dobra, super, to jeszcze idziemy po tamtego jednego. Może się uda mi skończyć tę misję nieciekawą. Wczoraj zacząłem, a tak długo mi schodzi, że to jest jakaś masakra. Ale to mniej więcej tak by wszystko wyglądało. Nie? To jest takich kilka powodów. No miałem ochotę już od dawna o tym nagrać. Chciałem vloga zrobić, nie miałem okazji. Bo szybko ciemno, bo światło, bo to, bo tamto. Albo nie mam czasu, albo jestem zajęty. A teraz jako, że mam chwilę, żeby pograć te piętnaście minut sobie w ciągu dnia, to bardzo chętnie z tego skorzystałem. No i też, wiecie, praca, praca, studia i tak dalej, i tak dalej. Także no nie, no niestety, tak już jest, że taki ciekawy temat trafi niestety na WoWa. Ale jak wam się spodobał temat, to dajcie mi znać, bo bym chciał, chciałem napisać coś na ten temat taką więcej, coś przemyśleć swoje, nie? Możecie wy dorzucić swoje, chętnie to zamieszczę, chętnie, chętnie odpowiem w, w jakoś tam zawrę to. Oczywiście wszystko było darmowo gdzieś tam udostępnione, no nie? Specjalnie dla was, także no bo jak wy chcecie, to ja jestem za, także dajcie znać w komentarzu. I tyle po prostu. Sobie chętnie pogadam, przemy- znaczy napiszę, przemyślę to jeszcze bardziej, może coś poczytam. Zobaczę, wszystko, wszystko jest ten, nie? Idę tutaj specjalnie, żeby właśnie tego gościa zgarnąć. O matko jedyna, tego nie chciałem oczywiście. A dobra, spróbujemy to jakoś, spróbujemy jakoś to ugrać. Dobra, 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 trzeba się skupić teraz. Odpalić to, wziąć potę. Matko jedyna tak mało mi dała? Naprawdę? Jenek. Żenada straszna, straszna żenada. A dobra, zobaczymy, może się uda. Dobra, i pyk. No i nie padło. Ech. O Boże, o matko jedyna, już nie mam. Że jeszcze mam ten spell, nie? O Boże, trzydzieści H P. O, dobra, to sobie zjemy po prostu i tyle, nie? To trzeba sobie radzić po prostu, trzeba sobie radzić.
No właśnie. Także mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Choć chcę skończyć tą misję, dlatego jeszcze ze mną trochę bądźcie, bądźcie, bądźcie. I to po tamtego jeszcze jednego może, może wypadnie, no. Kurde, te niby cztery i dziesięć, a tak już długo. Dobra, zaczynamy. Shadow Bolt. Pach, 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 pach. Jakoś tak wiecie co, nie wiem, ostatnio. Fajnie mi się live robi, ostatnio w ogóle zaliczyłem w topę jedną wielką, bo wie, ogólnie zawsze jak odepnę mikrofon, to potem nie wiem czemu się przestawia mi, wiecie, i tutaj też zauważyłem w tym O B S-ie, że mi się przestawił i mi nie, nie zbierał mi po prostu tego, jakby nie było mikrofonu. Musiałem wszystko przestawiać i w TikToku, i, i w Audacity, i tu, i tam, normalnie bez przesady, tak bez przesady mówię, no. Czy to musi być taki problem, że jak odepnę, to nagle wszystko zapinam dłużej niż na przykład pięć minut? Oczywiście, że nie powinno tak być, a nie wiem czemu tak jest. I to jest ten problem w życiu. Problem w życiu. Problem mój w moim życiu normalnie nieszczęsnym. Dobra, lecimy tutaj, może się uda. Chętnie bym brał po dwa, ale jakoś tak, nie wiem, ryzyk fizyk robić to nie. A że mam many mało, nie mam potek. Musiał sobie też robić częściej T T T, ale mi się nie opłaca, jak gram piętnaście minut dziennie, tak mam wrażenie. No i co, niedługo też mi się abonament będzie kończył. Nie wiem, nie pamiętam to kiedy było, ale otrzymałem go. No niestety, ale mi się kończy. Miesiąc mi niby pokazuje, ale nie pamiętam do kiedy dokładnie. Także postaram się... O! Ale także no niestety, nie? Jest jak jest, życie, nie? Nie wiem, czy będę kupował dalej, czy nie. Zastanawiam się nad zakupem sobie Apple Watcha, ale tak z każdym dniem sobie, się, tak wiecie, sobie myślę, że niby bym chciał, ale bym nie chciał, niby mi to potrzebne, ale po co? No żyję tak długo bez zegarka i nagle zegarka mi się zachciało. Bez sensu, nie? Chyba że mi to dodało stylówki, by mi to dodało, no to wtedy może, może bardziej, nie? Fajne narzędzie, no jeśli na jak będę biegać, to by mi się przydało, nie? To tak, to wtedy bardziej. Na wiosnę ruszam z powrotem na bieganko, także już się nie mogę doczekać, a to jeszcze trochę, nie? Tego czasu postaram się nie przytyć do tego, co schudłem, ale chyba się uda jakoś tam wytrwać. Dobra, i ostatni, mam nadzieję. Shadow Boltem go przywitamy na dzień dobry. Dotki. Trójeczka sobie spalanie miał. Shadow Bolt znowu. Szkoda, że rzadko tak wchodzi ten. Ten spell jeden. Yy, który to był? Ten. To jest nie to. To, no. To, to, to. No, żartujecie sobie chyba ze mnie do cholewki. Czemu mi to nie poleciało? Co za... Uff. No dobra, spoko, tylko że ja gdzieś tutaj... Nie wiem, gdzie, może tam jest.
O matko jedyna, teraz się będę szukał, bo nie wiem, czy tam jest, szczerze wam powiem. Tutaj jest jeden też, w tym miejscu. Ale na razie go nie widzę, bo musi się zespałnić. pięć minut gdzieś. To trwa, więc jeszcze chwilę potrzebuję. Dobra, jest. Zabity, nice. No gdzieś tu był, a jego teraz nie ma. Dobra, no szkoda, że nie ma tu nigdzie tego, no to jest tylko jedna sztuka, nie? Na trzydziesty szósty poziom misja w ogóle, także... No i niedługo wbiję kolejny. Tu będzie Shadow to na maksa, dobra. No niestety. Niestety, tu mógł chociaż stać jeszcze, ale nie stoi. I muszę czekać. I muszę czekać. Na, na zewnątrz takich nie ma, już uprzedzam pytania. Oj, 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 dobra, atakujemy gościa. Dobra, pyk, pyk, pyk. Gdzieś tu zaczynałem też tak, że no cóż no. No i nie, nie skończę tej misji specjalnie w odcinku. Nie skończę, chciałem tak bardzo skończyć, ale nie będę przedłużał dłużej, także ja sobie skończę po prostu za chwileczkę. Także trzymajcie się cieplutko, mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie, cześć. Dobrze, że byliście i przesłuchaliście całe.